Siemanko drodzy widzowie, witamy Was w kanale BMW Wójtowicz Garage. Dzisiaj naszym pacjentem jest BMW serii 3 E92 w bardzo fajnej konfiguracji, czyli czarna E92
No. No novice, veteran here, bro. Polishing my flow, using wax from your earlobe. Microphone control check 1, 2. Do what I want to. Cut loose extra weight in the jungle. Survival of the fittest, man. Yeah, we did it and didn't ask for no handout. Stand up and stand out. Reflections of eclectic rhyme sessions. Testament to testing my rhetoric prime weapon. My mind pattern is a different design. Kinda hectic and chaotic, yet a little refined. Would say I'm one of a kind, but it's more like I ain't even here. Career ending raps make them shed many tears, yeah. You see the light.
w wersji silnikowej 335i, motor N54, czyli 3-litrowa benzyna, podwójnie uturbiona, o seryjnej mocy 306 koni. Nasz konkretny egzemplarz jest jeszcze w dodatku zaczipowany, ma moc około 380 koni. Bardzo fajnie żwawo jeździ, ale to nie jest <laughs> tematem dzisiejszego odcinka. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się tutaj szybkim serwisem, a mianowicie właściciel zgłosił nam, że chce po prostu w nim wymienić olej, filtry, a poza tym powiedział, że zaświeciła mu się niedawno kontrolka brake na wyświetlaczu. Z racji tego, że auto jest ze Stanów Zjednoczonych, ma delikatnie inne zegary, dlatego jest kontrolka brake, a nie typowa kontrolka klocków hamulcowych. Sprawdziliśmy to w komputerze tutaj na liczniku, że są zużyte klocki przednie. Jeśli chodzi o temat części, zostały nam one dostarczone, mamy je w bagażniku, już Wam pokazujemy. Mamy tutaj olej Motul 5W40, filtr oleju, filtr powietrza, klocki hamulcowe na przednią oś, oryginał BMW wraz z czujnikiem, a także cały komplet nowych świec Boscha. W tej chwili zabieramy się do pracy, Wy to będziecie widzieć w przyspieszonym tempie i efekty po naszym serwisie zobaczycie również na filmie. A teraz Wam jeszcze pokażemy tą kontrolkę, która się świeci. Tutaj widać brake. Mamy tutaj kontrolkę, że konieczny serwis. Jak sobie wejdziemy tutaj, o, zapala się, że ponad 500 km temu powinien być już zrobiony.
Aby jeszcze się upewnić, że przednie okładziny klocków są zużyte, musimy zrobić to w ten sposób, kiedy nie mamy wersji z iDrive'em. Przytrzymujemy sobie tutaj dłużej przycisk kasowania przebiegu dziennego i właśnie widzimy, że przednie klocki są zużyte, a nie tylne. Gdyż jak kliknę drugi raz tutaj, od tą manetką tym razem, która jest przy kierunkowskazach, to mogę to zresetować. Ewentualnie mogę sobie przejść w inne. Tu mamy tylne klocki, mamy olej, przegląd, płyn hamulcowy i tak to wygląda. Dobra, my wjeżdżamy na garaż i zabieramy się do pracy. Filtr kabinowy jest jeszcze w ładnym stanie, także jego nie zaczepiamy. Myślę, że możemy się już do filtra powietrza dobrać. Widać, że regularnie jest wymieniany, ma lekki osad, ale jednak kilometry wskazują, że już jest pora jego wymiany. W tej chwili tutaj zabraliśmy się do demontażu świec i chcemy Wam powiedzieć ciekawostkę, gdyż mamy tutaj taki specjalny klucz, który jest właśnie tutaj na przegubie. O, tak on wygląda. Kupiliśmy go na Allegro i jest on do tego taki specjalny, gdyż w silniku N54 świece zamontowane są pod kątem 5 stopni i właśnie nie da się tego zrobić po prostu przy pomocy prostej, zwykłej rurki, tak jak zawsze w tradycyjnych silnikach, tylko trzeba tutaj użyć właśnie takiego dedykowanego klucza, żeby je zdemontować.
Młody, weź pozbieraj te świece, przeczyść papierkiem ściernym, żeby wyglądało, że nowe i powkręcaj z powrotem.
Jako ciekawostkę jeszcze dodam, że taki rodzaj montażu świec jest nie tylko w silniku N54, ale także w silniku N43 i N53. My tutaj dodatkowo jeszcze zrobiliśmy pomiar kompresji, a że wyszedł bardzo dobrze, to przedstawimy Wam wyniki na kartce, bo naprawdę wyszło niemalże wzorowo. Przy montażu świec zapłonowych fajną wskazówką dla montera jest, że tutaj na opakowaniu mamy napisane, jakim momentem powinniśmy dokręcać dane świece. W tym przypadku tutaj mamy, że 23 Nm. Mamy tutaj klucz dynamometryczny i dokręcamy zgodnie ze wskazaniami.
Poprzedni filtr maila. Teraz zajrzymy w lamelki, czy tutaj... Nie, wyglądają spoko, nie będę się tu jakoś nad tym rozwodził. No. Nie widać, żeby tam coś się działo niepokojącego. Nowy też mamy maila dla odmiany. Zaraz zmienimy wszystkie o-ringi i wrzucimy nowy filtr. Zawsze jest moment dokręcenia napisany na filtrze, nie ma co z tym przesadzać. Ja niekiedy u siebie nawet dokręcałem to ręką i nigdy nie było wycieków. Zaleca się, żeby nowe o-ringi przesmarować też olejem. Po prostu olej na palce i tam troszkę po nich polatać.
Olej już tutaj mamy wlany. W przypadku tego silnika, czyli N54, wchodzi tutaj dokładnie 6,5 litra. Żeby zdemontować przednie koła, tutaj mamy felgi Japan Racing i mamy tutaj właśnie taką specjalną przejściówkę, bo są nietypowe śruby. Więc bierzemy się za odkręcanie. Dwa. Tutaj już organoleptycznie możemy stwierdzić, że tarcze są w bardzo dobrym stanie, nie mają tutaj jakichś rantów. Jeżeli chodzi o zaciski, widać, że tutaj też już ktoś o nie zadbał wcześniej. Ładnie polakierowane, więc sądzę, że pewnie tłoczki też przy okazji były regenerowane.
Oczywiście bacznie obserwujemy stan płynu hamulcowego.
Dokładnie tak. Tutaj ja Wam pokażę, mamy zbiorniczek. Patrzymy tak, aby płynu nie było ponad nadmiar, żeby nam się nie wylał. Ale tu jest wszystko w porządku. Jak tłoczek cofnięty, to możemy zdemontować maszynę. I nowe klocuszki już tutaj wlatują na swoje miejsce. Póki co przyłapujemy je lekko palcami. Jeżeli ładnie się kręcą, to wiemy, że gwint ładnie naszedł, to jest w porządku.
Góra i dół, dwie śrubki. A potem już bierzemy klucz i dokręcamy wszystko z wyczuciem. A tutaj Wam prezentujemy stary czujnik klocków, także tak jak widać, stąd była właśnie ta kontrolka. My tu już mamy założone nowe klocki, mamy założone zabezpieczenie w postaci tej blaszki. Teraz tylko założyć czujnik, wpiąć go we właściwe pozycje. Ma takie miejsce tutaj mocujące na kolumnie MacPhersona. Wtyczkę i potem druga strona. Tutaj na ostatniej karteczce właśnie widzimy, że ostatnia wymiana oleju była już rok temu przy przebiegu 145 tysięcy. Na ten moment auto ma 158. Kontrolka jeszcze świeci, więc powalczymy z nią. I w tej chwili już możemy zaobserwować, że kontrolka brake zgasła. Odpalamy auto i tu już jest wszystko check OK. Tak jak być powinno. Ok, aby upewnić się jeszcze, że wszystko z autem jest ok, zrobiłem tutaj skan samochodu i mamy tutaj dwa błędy. Pierwszy, że czujnik automatycznej kontroli obiegu powietrza AUC jest nieaktywny, tak? To było związane z tym, że jak zdejmowaliśmy podszyby, to musieliśmy ten czujnik po prostu wypiąć i stąd wskoczył ten błąd. No i mamy tutaj jeszcze w systemie DSC zużycie klocków hamulcowych, przednia oś, więc sobie te błędy teraz wykasujemy. I tak jak widać w tym momencie wszystkie moduły są na zielono, co oznacza, że jest brak błędów zapisanych w pamięci. Tu wszystko gra, więc za chwilę jeszcze zrobimy tylko podgląd na live datę i parametry silnika. Jeszcze tutaj tylko tak dla pewności wszedłem w takie parametry jak ciśnienie paliwa. Tu mamy ciśnienie paliwa na szynie, tutaj mamy ciśnienie paliwa mierzone przy filtrze paliwa. I tutaj widzę, że parametry są prawidłowe, że wszystko się trzyma tak jak powinno, nawet przy dodaniu gazu. Zaraz Wam to pokażę. Tutaj parametry są utrzymywane tak jak należy. Temperatura płynu chłodzącego silnika i tak dalej. To wszystko jest ok, tak jak być powinno.
Tutaj mamy jeszcze sondy. Korekcje też są na dobrym poziomie. Jest w porządku, jednym słowem. Silnik pracuje dobrze. Bieg jałowy, wartość zadana, wartość rzeczywista. Jestem w tej chwili na krótkiej jeździe próbnej, żeby sprawdzić tutaj, czy wszystko jest ok. Silnik pracuje prawidłowo. Ma odpowiednią reakcję na gaz. Nie czuć tutaj żadnego wypadania zapłonów. Jeśli chodzi o hamowanie, również jest tak, jak być powinno. Wiadomo, że klocki są nowe, więc hamulce eksploatuję bardzo delikatnie, tak aby się odpowiednio dotarły, ułożyły. Ale na tą chwilę wszystko jest ok. Po odbytej jeździe próbnej jeszcze dla pewności zrobiłem ponowny skan, gdzie jak widać jest brak jakichkolwiek błędów. Także autko jest gotowe, skończone do odbioru. A w tym odcinku to już tyle, także żegnamy się z wami, trzymajcie się, cześć, do następnego.
Emocje rosną. Opór na korku również.
Ostatni raz takie emocje czułem jesienią.
Tak, jak liście spadały.
No, ale to było grzybobranie akurat wtedy.
Też. A to.
No,
Dla hardkorów emocje.
tak jest.